Serdecznie witam wszystkich hodowców. Dzisiaj filmik o złocie dla gołębi, czyli każdy hodowca powinien mieć zrobioną teraz nalewkę z orzechów. Ostatni gwizdek, bo robi się ją do 15 lipca. Borykamy się teraz z adeno u gołębi młodych. Upały wypuszczamy, ludzie dzwonią, że gołębie napite i nawet w 1-2 dni są zgony. Koledzy, zróbmy sobie ten naturalny środek, bo był on stosowany przez nasze babcie na żołądek już bardzo, bardzo dużo czasu. Dawno, dawno i przez wiele czasów, lat. I ja wam powiem, że ten środek czyni cuda. Wystarczy wziąć 1 ml tego środka do strzykawki, dolać wody i bezpośrednio wstrzyknąć gołębiowi, jak widzicie, że jest napity wodą, do wola. Trawienie rusza od razu. No super środek, wiadomo, że lekarstwa, no ale nie każdego stać kupować lekarstwa i jak dajemy, to nie dajemy zapobiegawczo. No nie ma zapobiegawczo uniknięcia adeno. Musimy dawać lekarstwo dopiero jak już się naprawdę mocno pochorują i nic nie działa. A teraz taką nalewkę niech sobie każdy zrobi. Po prostu kroimy orzechy w ćwiartki, do połowy słoika litrowego. Zróbcie sobie od razu więcej. No ja sobie zrobiłem teraz 3 słoiki litrowe. I zamiast spirytusik do gardełka, to zalewamy te orzechy. Ale teraz jest ostatni gwizdek, póki one są jeszcze miękkie i mają takie mleczko w sobie i dobrze się kroją. Polecam założyć rękawiczki. I tak jak mówię, 1 ml do 2 ml do strzykawki, dziesiątki, resztę wody, wężyk i wstrzykujemy bezpośrednio do wola. Można też dać gołębiom na wodę. Ja daję też 30 ml na 5 litrów wody. Rewelacja to działa. Rewelacja. Normalnie każdy hodowca powinien to mieć na półce. Tak jak mówiłem, no lek to już jest ostateczność, a tutaj każdy sobie może sięgnąć po to i to może stać zalane, nie trzeba tego odlewać. U mnie jedne już stoją ze 2-3 lata i już sobie teraz dorobiłem kolejne. I super to działa. Zresztą zaraz wam pokażę, jak to wygląda. To już po 4-5 dniach puszcza taki brązowy kolor, a myślę, że już po 10 dniach nadaje się do użycia. Tylko musimy rozpuścić z wodą, nie możemy wstrzyknąć samego, bo by popaliło. U mnie dzisiaj młodziaczki na oblocie.
Rano, bo później ma mocno padać, razem ze starymi latają. Ja już loty zakończyłem, wkładałem chyba 6 razy. I po szóstym locie połączyłem se w pary, także siedzą sobie teraz na jajkach. No może jeszcze jak będzie jakiś jeden lot, to włożę. U mnie są w tym roku młode, dolne szpaki. Były zaciemniane do 1 lipca i teraz już je doświetlam, czyli światło włącza się tam od 5, świeci do 7 rano i później od 19 do 22. A drugi gołębnik, bo tamten gołębnik szpaki to są blanki, córki, jest ponad 100 gołębi latających. A drugi gołębnik, ten tutaj do góry, też jest stuwa młodych, to będę je zaciemniał do końca lipca. Te gołębie tutaj po zaciemnianiu nie chciały mi ruszyć. No tak średnio, to wiadomo jak przy zaciemnianiu, takie upały. Jakieś ciemne nosy się porobiły, któryś tam harczał. Do wczoraj dostawały DAC 2. No, nie ma nic lepszego na drogi oddechowe według mnie. I ten środek czyni też cuda na hodowli. Przez 5 dni dostały. Zmiana karmy na lekkostrawną łyżkę na gołębia rano, łyżkę na gołębia wieczorem. I gołębie od razu ruszyły. Po 4 dniach już zasuwają godzinę. Żaden nie odbija od stada. No rewelacja. Jeszcze coś im zrobię później na drogi oddechowe. Teraz dzisiaj drugi dzień dostają Fungistop po daku dwójce na grzyba. No i niedługo trzeba się za nie brać. Pomału zacząć treningi, bo już na to czas. Pogoda się trochę zmieniła, ochłodziło się. No i tak zasuwają sobie godzineczkę. Teraz wam pokażę tą swoją nalewkę. Trzymamy ją, koledzy, w ciemnym miejscu. Ja to zrobiłem jedną zalałem sobie bocianem, bo to jest, zrobiłem dla nas i dla dzieci w razie jakby były jakieś problemy żołądkowe, jelitowe, biegunka. To to jest ta. Widzicie? To jest zalana zwykłą wódką. A tutaj te dwie są zalane spirytusem. I zobaczcie, to stoi od piątku, czyli 5 dni, jak już kolorek puściło. I to musi stać w szafce w ciemnym miejscu. Zróbcie sobie to, bo to już jest ostatni gwizdek teraz, żeby to zrobić, bo już orzechy zaczynają twardnieć i już kończy się ta galaretka w środku.
To mleczko, które właśnie daje bardzo dużo, no pomaga bardzo, bardzo mocno na jelita, tak, no mówię, jednorazowo u mnie w te upały, jak wypuszczałem gołębie o 13, bo ja jak je rozwidniam, to kilka gołębi już mi do karmy nie chciało zejść. Jeden dzień, jeden strzał do wola, na drugi dzień już koryto przewracał. I ile to nas kosztuje? No, litr spirytusu kupić. Zamiast rozrobić i wypić, to <laughs> możemy coś pożytecznego zrobić dla gołębi i niech se stoi na półce. Nie każdy o tym wiedział, o takiej nalewce, ale myślę, że teraz każdy hodowca gdzieś znajdzie drzewo z orzechem i sobie zrobi taką naleweczkę. Polecam bardzo serdecznie, koledzy, tą nalewkę i zobaczycie, że będziecie zadowoleni. Wiadomo, jak się film podobał, łapa w górę. No bo jest jeszcze wiele takich filmów, których nie nagrałem, bo po prostu nie o wszystkim człowiek sobie zawsze przypomni. Ale zróbcie sobie to, polecam, polecam, bardzo polecam. O, widzicie, to jest moja nalewka, która już stoi 2 lata. Zalane orzechy i ja w ogóle tego nie odcedzam. Trochę u mnie bałagan, bo pracownik na urlopie, no ale tak jest. Pyłek pszczeli też stosujemy, tylko zawsze rozpuszczam go z wodą. Na noc łyżkę, tam do setki wody i na 100 gołębi na karmę na drugi dzień. Też rewelacja. No i taką strzykawę używamy. Dziesiąteczka, 2 ml, resztę wody i bezpośrednio do dzioba. No i co? Co jest podstawą na hodowli, jak wam gołębie nie chcą ruszyć? DAK dwójka. No dla mnie nie ma lepszego środka. Po prostu czyni cuda. Sam kto po prostu coś stosował, a sobie zastosuje ten preparat, to zobaczy, jaka jest różnica na gołębiach. Białe nosy od razu, chęć do latania, ptaki ruszają i jest petarda. Polecam, polecam. Naprawdę młodym można dawać do wody. 1,5 grama na 2 litry wody rozpuszczam. Tylko na 2 litry wody to jest dla 40 gołębi. Nie zmniejszamy dawki, bo jak już nieraz mówiłem, przedawkowując ten środek, możemy się zdziwić i mieć zgony na gołębniku. Ale po 3 dniach już są efekty niesamowite. Gołębie ruszają. Tylko też musimy zjechać z karmy na lekką. I jest petarda. Ptaki już pomału chyba widzę. Ej, jeszcze chodzą, zobaczcie. Jest tylko świst.
Pięknie wygląda tyle szpaków. Nie wszystkie, bo tu jeszcze stare latają. Także koledzy, mam nadzieję, że filmik się podobał i że moje filmy w waszej hodowli wiele wnoszą na plus. I wielu ludzi korzysta z moich porad i jest mega zadowolonych. Ale to mnie cieszy. Cieszy mnie na przykład hodowca z Oławy, który teraz tam bardzo dobrze lata. Starszy pan, nie będę mówił nazwiskami, ale ma tam mocną ekipę do pokonania wielokrotnego mistrza okręgu. Zgłosił się do mnie, pomaga mu. No jest mega gość szczęśliwy, zadowolony, mówi, że jeszcze tak w życiu nie latał jak w tym roku. Jak mnie to cieszy, po prostu czerpię z tego energię, z takich telefonów. Szykujemy, koledzy, młode pomału. Po 15 lipca pomału zaczniemy z treningami. 10-15 km, no ale trzeba będzie je ruszyć. Także pozdrawiam i dobry lot. I zróbcie tą nalewkę, naprawdę, zróbcie sobie, póki jest. Ja wiem, że nie ma czasu na nic, ale to zajmie wam 10 minut. A zobaczycie, nie jeden jeszcze zadzwoni i podziękuje, że nie mógł gołębia wyprowadzić, to po jednym takim podaniu bezpośrednio do wola. Gołąb wstaje na nogi i na drugi dzień przewraca koryto. No wiadomo, już w ciężkich przypadkach nieraz się nie uda, ale jak szybko zareagujemy i widzimy, że nie schodzi do karmy, ma wodę w wolu. Pach, wodę wyciskamy i wstrzykujemy mu bezpośrednio. Pozdrawiam i dobry lot.